Cześć, witajcie, tu znowu Gimper, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Serious Sam 3 BFE. Poziom The Power of the Underworld, czyli moc podziemi? Mniej więcej w ten sposób można to sobie przetłumaczyć. Poprzednio już sobie tam zaczęliśmy, tą początkową lokację żeście widzieli. Poziom jest generalnie dosyć trudny, dosyć sporo strzelania tutaj jest. Także no tutaj już nie ma przelewek. To już nie są przelewki, o. W ten sposób się powinno poprawnie to powiedzieć. Także sobie zaczynamy. Jeszcze chwileczkę ładowanie tutaj trwa. Naprawdę sporo się napociłem nad tym poziomem. Tutaj mamy bodajże 9 sekretów. Jeżeli się nie mylę. Jeśli się nie mylę. A czy się mylę? Nie mylę się. Bo mamy 9 sekrecików tutaj sobie. Dobra, przejrzę sobie tutaj wszystko, bo to po przerwie gram. Pewnej. Kilkudniowej. Dokładnie. No jest wszystko przeładowane, ok. No to wyzbieramy. Dostajemy oczywiście jakieś tam zapasy na start. No i tutaj mamy cutscenkę. Tutaj jest generalnie drugi generator. Żeśmy poprzednio odpalali Horusa, a tu musimy Ozyrysa. Chyba że było na odwrót. Nie jestem pewien. Tutaj są pokazane. Będą 4 świątynie, 4 karty oczywiście. Trzeba zdobyć, żeby się do tego Ozyrysa dostać. Tu jest fajnie, bo tu jest burza ogólnie, napierdzielają pioruny. Burza, masa stworów, wszystko. Możemy zresztą spróbować zajrzeć tutaj. Może się dowiemy, jaki to konkretnie generator jest. Netrixa nam tu powie.
Okay, Quinn. I reached the door to the second generator. Looks like the same drill as before.
Do your thing, Sam.
No tak jest. To samo co poprzednio. No, hop, tutaj po drabince. Tylko co to jest? Ozyrys czy Horus? Nie wiem. Popieprzyły mi się te generatory, bo jeden już żeśmy odpalili. Natomiast te nazwy mi się mylą, ale jestem niemal pewien, że ten teraz to jest Ozyrys. Dobra. Ruszamy sobie w takim razie. Karabinek w dłoń. Lekka przycinka, ponieważ się sejwuje gra. Mamy 4 karty do zdobycia. Ruszamy od razu tak. Pierwszy sekret mamy tutaj zaraz. Idziemy sobie tu. Tutaj mamy sekretne zdrowie. Tutaj na samym końcu pod murkiem. No, na razie nam niepotrzebne, bo mamy 107 zdrowia już. Mini secret found. Health full. Dobra. Zaczyna się rozruba zaraz. Już jacyś przeciwnicy poszli, natomiast o.
Ta muzyka jest niesamowita na tym poziomie, strasznie ją lubię. Teraz tak, my zmierzamy od razu do drugiego sekretu. Mógłbym go na koniec dopiero aktywować, ale tam będą... Potrzebuję, żeby do niego wskoczyć, potrzebuję użyć pewnego muru, a jego... On może zostać zniszczony przez scrapjacki, które się w jego pobliżu pojawiają. Także wolę wziąć go od razu. Co będzie swoją drogą dosyć trudne. Zobaczcie zresztą. Musimy tak, wskoczyć na ten mur tutaj. Przede wszystkim przez te arachnoidy, które tutaj wszędzie są. Wystaw się. Goddammit. Dostał, pięknie. Tam idzie duży arachnoid jeszcze. Skakujemy tu, tu na kolumnę. Dalej, o fuck, spadłem sobie. Dobra, raz jeszcze. Tu na kolumnę, tu na górę teraz, dobra. Trzeba jak na moje to najpierw te arachnoidy tutaj wykosić. I dopiero potem się tutaj wspinać. Bo one najbardziej nam przeszkadzają. Teraz dalej tu sobie idziemy. Tam Sandwhale wariuje. Dobra, i teraz tak, tutaj quick save. I stąd musimy przeskoczyć... Fucking shit, tam jest arachnoid kolejny, no ale mniejsza. Stąd musimy przeskoczyć tu. Za wcześnie się wybiłem. No dlatego właśnie quick save'a chciałem zrobić. To jest dosyć trudne do przeskoczenia. Tutaj, przestań do mnie strzelać. Jak tu spadniemy, to będzie Lipton. Fuck. Teraz za daleko z kolei. No i tak to tutaj jest w tym miejscu. Trzeba dosyć dobrze wcelować faktycznie. Fucking shit, no. O, w ten sposób, ale... Fuck, ten arachnoid mnie tak spunktował. Może ja go zastrzelę najpierw ze snajperki. To będzie dużo rozsądniejsze wyjście. No, cudownie, nic mu nie zrobiłem. On tam jest, czy go nie ma? Jest, chyba nawet dostał. Dobra. Jakiś save'ik. Dobra, raz jeszcze. Za daleko. Damn. Wybuchł mi kamikadze na plecach. Dlatego tutaj nie przeżyję. O, wzięliście tamte bomby z Agnerem, to tu nie było szans, żeby tego przeżyć. Kurczę, no. O! Skąd? O, to mnie napierdzielają te... O mój Boże. Dobra, zrobimy jeszcze inaczej. To jest ciężko się do tego dostać, natomiast chcę to zrobić jak najszybciej, ponieważ później te scrapjacki mogą mi o ten murek konkretnie rozwalić, który tu jest. Wrzuciłbym tu ładunek, ale się boję, że... Dobra, zobaczymy. Nie wysadziło tego murku, to luz. Dobra. A ten drugi ładunek był już niepotrzebny. Ale mniejsza. Hop. Jest i hop. Jest. Secret found. Health plus 100. Dobra. Teraz stąd musimy iść, tam jest budka z kluczem do tych czterech świątyń.
Fuck, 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 fuck. Chodź, chodź, chodź. Ah! Yeah! Pięknie. Dobra, idziemy sobie do tej budki po klucz. Git. Temple card pass picked up. Tam jeszcze pancerzyk. Piękna, piękna ta muzyka, po prostu niesamowita na tym poziomie jest. No i popsuła się. A już fajnie gitarki zaczynały napierdzielać. Tam już jest Scrapjack. Dawaj ryj! Pięknie. Spierdalaj. Dobra. Tutaj mamy pierwszą świątynię, jeżeli się nie mylę. Nie, tu nie mamy pierwszej świątyni. Czyli się mylę. O, nigdy nie ogarniałem tej lokacji za dobrze. A tutaj coraz więcej przeciwników się pojawia. Także trzeba to zrobić stosunkowo szybko. Bo oni się respią regularnie cały czas mniej więcej. Plus po każdym... O fuck, Scrapjack. Plus po każdym sukcesie, nazwijmy to. Pojawia się kolejny. Fuck. Na plecach? Da fuck. O! Nie, to było tak złe. To było złe. Nie. <laughs> Ale żem to spieprzył równo. Dajcie spokój. Dobra, raz jeszcze. Troszkę inaczej polecimy. Wybaczcie za moją słabą formę dzisiaj. Naprawdę gram źle. Nie, jak on tu poszedł naokoło. Uuu! I raz i... Ale dodge. Taki ze mnie ninja tutaj. Ninja awesome. Pyk. To było nawet ładne. Armorek sobie zgarniemy. Jakiś quick save'ik. No i co tu jest? Clear! Gdzieś kamikadze jest. Fuck, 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 fuck. Gdzie on poleciał? Poszedł tu? Głupi troszkę. Fuck, muszę się stąd wydostać, bo tu nic nie ma.
Potrzebuję do świątyni się dostać. Fuck, tam jest Scrapjack. Bardzo, bardzo źle. Bardzo, bardzo niedobrze źle. A co ja mam z nimi zrobić? Dewastator mi dajcie. Yeah! Dwa. Trzy. Scrapjack! Damn it, damn it, damn it. Włazić tu. Nie! Ja pierdolę. Już się wysuwasz. Ale to było złe. Tu jest hardcore. Tu już nie będę się bawił w te quick save'y, bo cały odcinek na tym zleci. Ja bym chciał się tak bawić. Pierwsza monetka. Psa. Gościu, pies to był... O mój Boże, nie wiem. Jestem niedoedukowany, przepraszam. Anubis, a nie Ozyrys. God. Gościu z twarzą psa. Chwila, chwila, chwila. Pamiętam go. O, nie pamiętam, jak się nazywał. Moment, Ozyrys miał mordę ptaka chyba. Czy to O Jezus, nie będę się próbował. Coś mi wybuchło chyba na plecach, bo tak... Nie, to był clear po prostu. Pozapominałem, wiecie, dosyć dawno. Dawno temu się, powiedzmy, tym interesowałem ostatnio. Czytałem o tym ostatnio, o, dosyć dawno temu. Także sorry, ale no nie pamiętam. Na pewno sobie po tym odcinku sprawdzam. A kurwa, znowu trafił mnie ten clear w dupę rąbany. A jak ja mam się stąd wydostać, żeby sobie krzywdy nie zrobić teraz? Coś mocniejszego by się przydało wziąć, na przykład Devastator. Tam jest Scrapjack. Przeskocz tu, nie mogę! Wow! Fucking shit. Fucking shit. Tem, gdzie jestem? Spadantos! O nie! Tam był jeszcze. Ja pierdolę, jak ja gram! Gram tak źle dzisiaj, że to się w pale kurna nie mieści. Albo ten poziom jest taki trudny. Nie, nie wiem, nie mam pewności. Ale tak tragicznie mi dzisiaj idzie. Masakra, przepraszam. Bo to się kurna w pale nie mieści. Jak oni mnie tu napierdzielają strasznie. Pójdę tutaj w stronę tego sekretu, w końcu to jest zdrowie.
Zawsze coś. Jakoś tak ostrożniej tu trzeba, kurna. No tu nie ma jak ostrożniej, bo cały czas przeciwnicy napierdzielają. Jakoś tak na hardzie to łatwiej szło. Ha. Przydałaby mi się luneta do Devastatora, ale chyba trafiam. Trafiłem. Scrapjack tam padł sobie. Chodź tu teraz, ty. Na ciebie przyszła kolej. Mechanoidzie. Oby mi tu serii zaraz nie puścił. Czemu ja przestałem do niego z Devastatora strzelać? Nie wiem, chciałem amunicję zaoszczędzić. Mam za swoje. Przeładuj, proszę, proszę, proszę. Dziękuję. Pięknie. Musiałem się tu wycofać, kurna, ale... Wykoszę ich tu część. Fuck. Amunicja mi się do karabinku kończy. Bardzo, bardzo, bardzo niedobrze. Dostał, czy nie dostał? Nie wiem. Damn. Ja obrywałem. Dobra, czas do drugiej świątyni wyruszyć. Tu może jeszcze po jakieś zapasy skoczę. Naboje do Assault Rifle, to mi bardzo pasuje. Ale te quick save tutaj napierdzielam jak wariat. Wow! Co to było? Skąd ten clear się tu wziął? Ja pierdzielę. Co tu jest? Zapasy. Dziękuję za zapasy. A, tu nic nie ma. Muszę po drugiej stronie iść tam. No dobra, to lecimy tam. Jazda. A to troszkę się uspokoiło. Widzę, że dużą część przeciwników wybiłem. Będzie chwila spokoju. Przynajmniej dopóki kolejnej świątyni tutaj nie odpalę. Ona jest tutaj zresztą. Pozbieramy najpierw wszystkie zapasy. Dobra. Działaj, Mutilator. Już? Jakiś quick save'ik. Dobra, second Syrian artifact found. Jeszcze dwa. Ale póki co zrobimy sobie tutaj przerwę i zapraszam was na kolejny odcinek. Zagrajmy w Serious Sam 3 BFE. Do usłyszenia. Cześć.